Piąty krąg wiąże się z konkretną, z konkretnym ćwiczeniem Lectio Divina. Zatytułowałem go Otworzyć się na Słowo Boże. Otworzyć się na Słowo Boże. Otóż ta teologia Słowa jest niezmiernie bogata w całej Biblii, poczynając od tego, że Bóg przez Słowo stwarza cały świat. Przez Słowo. I też przez swoje Słowo nas stwarza. Święty Paweł pisze, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a to, co się słyszy, to jest Słowo Chrystusa. Można by to troszeczkę sparafrazować. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy, o ile to, co się słyszy, rzeczywiście jest Słowem Chrystusa. Człowiek jest ze swojej istoty odpowiedzią. Odpowiedzią i w zależności od tego, na co jest odpowiedzią, na jakie wezwanie, osiąga swoją głębię lub nie. Jedynie Bóg naprawdę może poruszyć w nas tą najgłębszą tożsamość, zaapelować do niej i spowodować, że się z tego słowa rodzimy. W prologu Ewangelii do świętego Jana czytamy na początku, że na, po, na początku było Słowo, a Słowo było Bogiem i Bogiem było Słowo. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. I potem dalej w tym prologu czytamy tak, że przyszło to Słowo, odwieczny Logos, do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy je przyjęli, dał moc, aby stali się dziećmi Bożymi, którzy ani z żądzy ciała, ani z krwi, ale z Boga się narodzili. Z Boga się narodzili. Właśnie to rodzenie się ze Słowa jest tutaj bardzo istotne. Święty Jakub potem w liście pisze, że Bóg zrodził nas przez Słowo prawdy do życia. I to jest nieustanny proces. I odkrycie Słowa Bożego, usłyszenie tego Słowa Bożego jest sprawą właściwie w życiu absolutnie fundamentalną, bo tylko wtedy możemy naprawdę pójść za Bogiem. Jeżeli nie słyszymy, to nie możemy się stać odpowiedzią. Stąd to nasze otwieranie się na Słowo Boże jest podstawowym ćwiczeniem chrześcijańskim od samego początku.
Lectio Divina jest to czytanie Pisma Świętego, Słowa Bożego, ale takie czytanie, w którym staramy się usłyszeć, skupimy się w słuchaniu tego, co Bóg do nas mówi, po to, aby, abyśmy mogli na to odpowiedzieć. Musimy tak czytać, aby słyszeć. I to Słowo Chrystusa. Nie jakiekolwiek słowo, tylko Słowo Chrystusa i to do nas osobiście skierowane. W tym momencie warto sobie uświadomić, że słowa, jakie wypowiadamy, mają różne funkcje. Najczęściej myślimy o funkcji informacyjnej. To, że no, na przykład w tej chwili mówię, to przekazuję jakieś myśli. Dzielę się tymi myślami, aby was wzbudzić jakąś refleksję. Sobie samej. Ale każdy z was musi usłyszeć słowo, sam do, dojść do tej refleksji i, i odpowiedzieć na to wezwanie, które się rodzi ze słowa. Inaczej tego nie, to będzie tylko czysta informacja i tak w książce jest zapisana i odłożona na półkę i koniec. Ono musi rezonować jakoś wewnętrznie. Inną funkcją jest na przykład ekspresja. Człowiek wyraża jakiś podziw, zachwyt, radość albo przerażenie i w ten sposób się dzieli tym, co przeżywa. Dzieli się i chce jednocześnie, żeby ktoś jakoś to odebrał, zrozumiał, przeżywał razem z nim. Jest też na przykład funkcja taka impresywna, człowiek czegoś pragnie, zrób mi herbatę. To oczywiście tam jest informacja, ale, ale w tym, co mówię, to chodzi o to, żeby ktoś coś dla mnie zrobił. Albo jest jakiś zakaz, nakaz, jak rodzice mówią dziecku, nie wolno ci tak robić. To też jest jakiś komunikat, żeby dziecko nie robiło czegoś, co jest dla niego złe. Natomiast najważniejszą funkcją, o której się najczęściej w ogóle nie mówi, to jest funkcja nawiązywania więzi, kontaktu, w ogóle doprowadzenia do spotkania. Ta funkcja nawiązywania kontaktu nazywa się funkcją fatyczną. Nawiązywanie kontaktu i podtrzymywanie tej więzi, bezpośredniej więzi, która pozwala mi być w żywym kontakcie z innym. I otóż w Piśmie Świętym, czytaniu Pisma Świętego jest to najważniejsza funkcja. Bo w takim czytaniu Pisma Świętego chodzi właśnie o żywą więź, żywy kontakt z Bogiem, nawiązywanie. Zresztą podobnie jest w modlitwie. Chodzi o żywą więź z Bogiem, a nie jedynie dowiadywania się czegoś o Nim.
wypowiadanie jakichś pięknych formuł na Jego temat. Chodzi o żywą więź. I w tym naszym czytaniu Pisma Świętego, Słowa Bożego, dokładnie o to chodzi.